Katalogowe. W tej chwili Stasis poszedł, a ten to jest już niedawno przywieziony, to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok fiolet i on jest za siedemnaście tysięcy.
I podobnie te tam...
No te niektóre nowe to Stasis, no teraz jak przyjechały, to w nowych cenach, ale na przykład ten jest w starej cenie. Mhm. Ten czas dziesięć tysięcy. W tej chwili taki format, no to Stasis cena stara szesnaście. To jest za dziesięć. Tak samo jak te za pięć, a w tej chwili takie małe prace to osiem to spokojnie.
Teatru.
Cieszę, dzień dobry.
Dobry.
Dwa piękne dziewczyny, przystojni faceci.
Witamy.
Dzień dobry, Piotr Dzień dobry. Witam serdecznie. No, fajnie, że jesteś.
Hej, słyszałam, że ekipa jedzie. O, jaka piękna. Pozitano po prostu. Cześć, cześć, Małgośka.
Gości, sprawę załatwiać.
Kochani, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Cieszę się niezwykle, że możemy się dzisiaj spotkać, chociaż to już pierwszego lipca, rzadko zahaczamy wernisażami o lipiec, ale to jest wernisaż tak wyjątkowy, że ten lipiec jest jak czerwiec, albo jak sierpień, albo wrzesień. Krótko mówiąc, ta data nie jest zupełnie ważna, ale jest piękna. Proszę Państwa, przed nami jeden z najwybitniejszych i najważniejszych polskich malarzy współczesnych, pan profesor Jarosław Modzelewski. Witam serdecznie. Proszę Państwa, wiecie, to wielki zaszczyt i honor dla Galerii Sztuki, dla prywatnej Galerii Sztuki, placówki, która działa tutaj w Lublinie, gościć takiego mistrza z wystawą najnowszych prac. Profesor Modzelewski wraca do Wirydarza po ośmiu latach. Pamiętna setna wystawa zorganizowana przez galerię, którą uhonorował właśnie pan profesor swoją twórczością, miała miejsce w maju dwa tysiące czternastego roku, a teraz po ośmiu latach możemy się skonfrontować z najnowszymi dziełami artysty. To malarz przecież, który ma tak zacną pozycję w polskiej historii sztuki współczesnej, jest malarzem tak ważnym, tak charakterystycznym, tak istotnym dla polskiej i myślę nie tylko polskiej sztuki. Tym bardziej jestem jako szef galerii, jako marszand i kurator bardzo wdzięczny, że profesor zechciał ponownie do nas w nasze skromne progi wrócić. Szanowni Państwo, oczywiście te dzieła, tak jak też na, napisałem gdzieś tam w małej takiej wzmiance, są bardzo istotne. To malarstwo jest przecież niezwykłe, niezwykle też inteligentne, zaciągające i o temat społeczny, artystyczny, religijny. Wszystkie, myślę, ważkie rzeczy, łącznie z kondycją człowieka, czyli z czymś najważniejszym, tam jest obecne. I właśnie tym kodem, tymi ważnymi sytuacjami profesor Modzelewski do nas w sposób niezwykły i jedyny w swoim rodzaju przemawia. Za chwilę oczywiście poproszę jeszcze o głos również zacnego gościa, jeżeli chodzi o twórczość profesora. Ja chciałem w tej chwili bardzo serdecznie podziękować Państwu, wszystkim przybyłym na wystawę profesora Modzelewskiego. Chciałem podziękować osobom i instytucjom, dzięki którym możemy działać i funkcjonować. Bardzo dziękuję panu prezydentowi miasta Lublin, Krzysztofowi Żukowi, za objęcie patronatem honorowym wystawy profesora Modzelewskiego. Bardzo dziękuję firmie Bogdanka, firmie Perła, firmie Sopfol, panu prezesowi Sopfolowi tu obecnemu i innym osobom i instytucjom, dzięki którym możemy funkcjonować, zapraszać artystów i prezentować polską sztukę współczesną. Szanowni Państwo, korzystając z tej przemiłej okazji, Że artysta nawiedził nas ciałem, duchem i w postaci dzieł oczywiście, które będą obecne na Grodzkiej do dziesiątego września. Bardzo proszę pana profesora Jarosława Modzelewskiego o zabranie głosu. Jarku, bardzo proszę.
No przede wszystkim dziękuję bardzo Piotrowi za to, że y, zrobił tą wystawę. Y, cieszę się bardzo, że ją zrobił, y, bo dla mnie to jest okazja no, zobaczenia y, obrazów y, no, takich wyciągniętych prosto z pracowni, bo rzeczywiście zdecydowana większość tych obrazów to jest z tego roku. Więc no jest to zawsze jakieś takie przeżycie i pewnego rodzaju sprawdzian dla obrazów, kiedy się je widzi właśnie gdzieś poza pracownią. Także jest to dla mnie też coś ciekawego. Jeśli chodzi o pracę, to nie, no jestem do Państwa dyspozycji. Gdyby ktoś chciał o, o coś zapytać czy po, porozmawiać, to wszystko, prawie wszystko powiem. Także serdecznie też do tego zapraszam. No i oglądajmy, no.
Jasne. Bardzo dziękuję. Brawa dla profesora. Ja chciałem jeszcze bardzo gorąco powitać małżonkę profesora, panią Katarzynę Sobczuk. Witam serdecznie, pani Kasiu. Bardzo dziękujemy za przybycie. Brawa. Proszę Państwa, też jedno zdanie oczywiście, bo nie mogę tego omieszkać. Bardzo dziękuję mojej małżonce Małgosi, ponieważ wystawą czerwcową, w tym momencie lipcową, zawsze kończymy sezon. Za cały sezon pracy. Naprawdę to wielka robota, Małgosiu, i serdecznie Ci dziękuję. Proszę Państwa, zanim, zanim zaprosimy na Prosecco firmy Sztok Polska i serdecznie witam panią dyrektor Agnieszkę Kielek, dziękuję za ten znakomity trunek z Treviso, ale produkowany dla Lublina. Chciałem poprosić naszego gościa, pana Piotra Sarzyńskiego, szefa działu kultury, polityki, o kilka słów na temat twórczości profesora Modzelewskiego. Proszę, panie Piotrze.
Nie szefa, no ale rzeczywiście od trzydziestu pięciu lat próbującego tak orać na ugorze sztuki.
No, tak. To szefa już powiem.
Proszę Państwa, zacznę od tego, że na to moje króciutkie wystąpienie umówiliśmy się dziesięć minut temu, więc mniej więcej tyle czasu miałem, żeby sobie w głowie szybko ułożyć, co można by powiedzieć. A trudno o takiej twórczości, która przez tyle dziesięcioleci narastała, rozbudowywała się, wymyślać coś przez dziesięć minut, a mówić jeszcze krócej, bo Prosecco grzeje się dzisiaj tragicznie, więc, więc mam tego świadomość i na pewno nie będę przedłużał naszego spotkania.
Mógłbym na różne sposoby zacząć, że właściwie trudno wymyślić coś nowego i tak dalej, bo to już tyle tekstów powstało, katalogów, esejów. Mógłbym powiedzieć, że, że od dawna śledzę twórczość mistrza, ponieważ dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć lat temu miałem przyjemność wręczać Paszport Polityki. Była to jedna z pierwszych edycji. Ale powiem coś innego. Otóż nie tak dawno, może to było pół roku temu, zwiedzałem w Muzeum Narodowym w Poznaniu wystawę Hammershoja. I chodząc po salach zastanawiałem się, czy mógłbym znaleźć artystę polskiego, który byłby jak, jego jakimś odpowiednikiem. Nie w sensie koniecznie tematów, ale nastroju pewnego, pewnej poetyki. I wtedy mi przyszedł do głowy nasz dzisiejszy bohater, profesor Modzelewski. Pomyślałem, że obu łączy coś, co łączy w sumie niewielu twórców. Jest to taka bardzo elitarna w historii grupa, gdzieś tam biorąca początek może, ja wiem, może od Vermeera. Twórców, którzy potrafią doskonale namalować takie emocje jak cisza, wyciszenie, zamyślenie, spokój, co wydaje się teoretycznie proste, bo przecież malarstwo jest cichym, cichym medium. Ono nie krzyczy, je się tylko ogląda, często właśnie w ciszy muzeów, ale to nieprawda, bo większość obrazów jednak do nas mówi bardzo głośno, czasami krzyczą. Natomiast niewielu jest twórców, którzy potrafią w, tym, w tej swojej twórczości właśnie opowiedzieć, opowiedzieć ciszę, opowiedzieć zamyślenie, opowiedzieć wewnętrzne skupienie. I to nawet w takich pracach, proszę zwrócić uwagę, jak prace, które teoretycznie powinny brzmieć, jak na nie patrzymy. Jeżeli widzimy chłopca grającego na akordeonie, no to wydawałoby się, że to jest taka praca, która aż każe podrygiwać nogą. A nie, nawet, w tym, nawet przy tym chłopcu grającym na akordeonie ja bardziej czuję ciszę niż, niż dźwięki muzyki. I myślę, że to jest taka cecha, którą y, może nie, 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 kiedyś nie zdawałem sobie z niej sprawy, ale wydaje mi się, że to jest taka cecha, która, która jest niezwykle cenna, niezwykle rzadka i doprowadzona do perfekcji y, y, przez profesora Modzelewskiego. I to chyba tyle chciałem powiedzieć. Proszę zwrócić na to uwagę, oglądając oczywiście pracę. Albo się Państwo ze mną zgodzą, albo nie, ale na tym w sumie polega piękno sztuki, że się możemy nie zgadzać i często nie zgadzamy ze sobą. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie Piotrze.
Szanowni Państwo, no cóż, ja życzę bardzo miłego, późnego popołudnia. Miłego popołudnia lipcowego ze sztuką profesora Jarosława Modzelewskiego. Drogi Jarku, wystawa twoja pod tytułem Zobaczenia w Galerii Sztuki Wirydarz otwarta. Niech żyje sztuka.
Proszę Profesorze, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A jeszcze
Dziękuję. Gratuluję i w ogóle bardzo, bardzo jestem wdzięczna.
Ja też dziękuję za wystawę, za twoją robotę.
szklany załącznik dla, dla pani Kasi.
Dziękuję. Dobrze, drodzy Państwo, możemy się wyluzować.
Dziękuję bardzo.